Mam tylko jedno marzenie, żeby wyjść z tego świata szkicu. Niestety, to tylko marzenie. Stąd się nie da wyjść. Iść. Będę tutaj błądzić poprzez czasy. Bez sensu do końca całego życia. Cały świat to tylko marzenie. A wszystko, co złe, może się okazać dobre. Tylko pod warunkiem, że nie będzie złe. Te marzenia się nigdy nie spełni. Mogę tylko marzyć. I właśnie to chcę zrobić. Marzyć, żebym kiedyś wyszedł z tego szkicu. Szkicowe przygody. Nowe przygody.